Siema kochani, siema skurwysyny, witam serdecznie moje słoneczka kochane. Ja mam kurwa duchy w domu. Za każdym razem jak próbuję coś nagrać, to coś się kurwa rusza samo. Co tym razem? Nie żebym się bał, bo nie, nie boję się. Mogę je wziąć na solo bez problemu. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowa okazja i coś, na co czekałem naprawdę długo i coś, co było takim moim małym marzeniem i mogę nawet powiedzieć, że było to na mojej liście rzeczy do zrobienia przed śmiercią. Dlatego jestem bardzo ucieszony z tego powodu, ponieważ <laughs> coraz bliżej. A więc dzisiaj przetestujemy sobie wielkie kurwa ogórasy. Jeśli zastanawia was w ogóle, o co chodzi z tymi ogórkami, jeśli ktoś nie wie, co to są za ogórki, to są ogórki z Ameryki, okej? To nie są jakieś zwykłe ogórki. Sam pan prezydent USA pakował mi te ogórki. Nawet gdzieś tutaj jest autograf. Dla porównania spróbuję też od razu takie, wiecie, zwykłe, standardowe polskie ogórki kiszone. Szczerze nie wiem, czy to są kiszone ogórki, to chyba nie są kiszone ogórki. Hot and spicy pickle. Pickle to jest co, kurwa? Pikiel? Czyli to będzie raczej takie bardziej konserwowe, takie coś takiego, nie? To raczej nie będzie takie kwaśne, co? A więc mamy tutaj 5 giga ogórków. Gdyby ktoś się zastanawiał, skąd ja w ogóle wytrzasnąłem te ogórki. Widziałem dużo testów tych ogórków na TikToku, w sensie nie dużo, no kilka. I wszyscy byli bardzo zszokowani ich smakiem, więc miałem taki kurwa, to nie może być aż taki szok, to nie może być aż tak dziwne, więc po prostu muszę to sprawdzić sam. Panowie na budowie się tutaj na mnie patrzą. Tak, mówię kurwa o was. O was, dokładnie o was. Także miłego seansu, panowie. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Dobra, lecimy z pierwszym ogórkiem. Jest to ogórek o nazwie Hot Mama, czyli gorąca mamuśka w twojej okolicy. I to jest ten ogórek, który miał być hot and spicy, tak? Uj, oj, oj, oj. Aha. Zapieczętowali to. Pachnie co najmniej podejrzanie. Jak coś, to mam tutaj miskę pod spodem, żeby nie było. Boję się, naprawdę się... Dobra. O kurwa! Naprawdę nie wiem, co o tym sądzę. Przede wszystkim to ma bardzo intensywny smak. To jest taki szok po prostu. Jak to ugryziecie, to jesteście w takim kurwa szoku. Transportuje was w ogóle do innej galaktyki. Macie takie, co się kurwa dzieje. Ale no nie jest to złe. O mój Boże. To jest jakby kwaśne, bardzo intensywne i jest ostre, ale nie jest takie bardzo mocno ostre. Jest ostre, ale nie tak, że wypala mordę, chociaż to też zależy, jaki macie próg ostrości. Jest bardzo intensywny, nie jest to w ogóle to, czego się spodziewałem. Jest okej. Wykręca mordę strasznie. Próbujemy teraz soczku.
To naprawdę nie jest złe. Gdybym miał to ocenić w skali od 1 do 10, dałbym temu takie solidne 7. Jest szokujący, intensywny, trochę duży, chociaż widziałem większe. Dobra, następny ogóras to będzie Kosher Pickle. Jest to ogórek Zesty Garlic Flavor, czyli Zesty Garlic Flavor. Ogórek po prostu czosnkowy. Co mnie bardzo cieszy, ponieważ ja jestem ogromnym fanem czosnku. Jak ktoś nie lubi czosnku, to nie mamy tematów do rozmowy. Pachnie bardzo podobnie do tamtego. Jest nieco mniejszy, ale nie jest mały. Myślę, że jest to taki całkiem przeciętny ogórek. Także nie martwcie się. Kurwa, dobre. Mam ochotę go zjeść całego. Jest naprawdę kurwa dobry. Jest bardzo podobny do tamtego ogórka, tylko że nie transportuje was do innej galaktyki, jak go jecie. Po prostu jest przyjemny. Wrażenie, że ten czosnek czuć bardziej w zapachu niż w smaku. Dojebane, naprawdę. I chrupie zajebiście. Bardzo satysfakcjonujące jedzenie, naprawdę. Temu ogórkowi daję takie solidne 9 na 10, bo jest kurwa, no naprawdę niesamowity. Trochę neonowy, co mnie lekko niepokoi. Pijemy soczek. Wiecie co, mam wrażenie, że to jest w sumie takie połączenie ogórka konserwowego i kiszonego, bo tak jest to coś z kiszonego smaku, ale to nie jest takie, wiecie, kwaśne. Tego ogórka polecam naprawdę z ręką na sercu. Nie dosłownie, bo mam ręce od wody z ogórków. Dojebany. Naprawdę dojebany. Tutaj mamy ogórka o nazwie Big Papa, czyli no duży tatuś. To jest ogórek Hearty Dill Pickle. Nadal nie mam pojęcia, co to znaczy i nie mam też ochoty się doinformowywać na ten temat, więc po prostu go spróbujemy i sami się przekonamy, co to kurwa jest. Nie podoba mi się trochę otwieranie tego, bo jest takie dosyć ciężkie, chociaż mam wrażenie, że i tak jest łatwe. Nie pachnie dość podobnie do tego poprzedniego, tylko nie aż tak czosnkowo. Nigdy nie wiem, od której strony mam go ugryźć. Dobra, wezmę go od tej. Coś tu jest nie tak. Smakuje jak taka najbardziej basic, najbardziej zwyczajna, najbardziej bez charakteru, bez emocji. Jest całkiem duży, co jest dużym plusem i trochę dodaje do, wiecie, doświadczenia. W sensie jest okej, ale w porównaniu do tych wcześniejszych nic specjalnego, naprawdę.
Za to soczek z tego ogórka jest bardzo przyjemny, naprawdę. Bardzo mi smakuje. A więc duży tatuś to będzie takie 6,5 solidne, bo jest okej. Naprawdę nie jest po tej złej stronie, jest po tej lepszej stronie, ale nie jest po tej zajebistej stronie, więc no niestety. Sorry, strasznie chce mi się bekać po tych ogórkach. Następny ogórek mamy tutaj Sour Sis, czyli kwaśna siostrzyczka. Tu jest napisane, że to jest tart and tangy pickle. Ogarniam angielski, ale jakoś nie znam takich słów. Tart and tangy, no nie wiem, może to jest jakiś taki po prostu, co cię tak w język gilgocze. Pachnie tak słodko. Pachnie tak trochę kwaśno i trochę słodko. O mój Boże. W chuj kwaśny. To chyba trochę zbyt intensywny dla mnie, ale wciąż jest dobry, żeby nie było. Nie wiem, czy jest osoba na tej ziemi, która byłaby w stanie zjeść go całego na raz. O mój Boże. Jest całkiem podobny do tych ogórków, które testowałem przed chwilą, tylko jest po prostu w kurwę kwaśny. Ta kwaśna siostrzyczka smakuje jak ten ogórek, tylko że nie jest ostra, tylko jest kurwa kwaśna, ale jest tak samo intensywna. Boję się tej wody. Woda z tego ogórka jest dużo mniej intensywna niż sam ogórek. Raczej nie byłby to mój pierwszy wybór, ale i tak jest dobry. No takie też 6,5 na 10, bo jakby jest okej, serio jest okej. To jest szczerze chyba to samo, co było na początku, tylko nie jest aż tak ostre. Ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Pachnie, nie wiem, tak samo jak wszystkie inne. O kurwa, to jest dopiero gigant. Muszę przyznać, że jest całkiem spory i robi wrażenie. Uuu. Zastanawiam się, czy jest jakaś różnica między tym a gorącą mamuśką. O mój kurwa Boże. Mam wrażenie, że ten ogórek to jest taka bardziej kwaśna i mniej ostra wersja tej gorącej mamuśki. Jest okej, ale wolę gorącą mamuśkę. Soczuś dobry. Te ogórki są naprawdę okej. Szczerze spodziewałem się czegoś dużo gorszego. Myślałem, że to będzie takie, wiecie, nie wiadomo co. I że powykręcam je na wszystkie strony. I trochę tak było. Dobra, tutaj mamy takiego zwykłego ogórka kiszonego. Takiego małego. Znaczy, normalnego, przeciętnego. To przy tym smakuje jak wakacje. To jest takie lightowe, chillowe, taki, wiecie, moment relaksu. A to jest trochę walka o życie.
Dobra, wiecie co? Chcę wrócić do mojego ulubionego ogórka, czyli tego. Nie, to nie ten. Weź wypierdalaj w ogóle. To ten. <laughs> Siema, kochany. Ten ogórek skradł moje serce. Jeśli chcecie kupić te ogórki dla testu, to kupcie sobie wszystkie. Przepraszam najmocniej, naprawdę nie chciałem. One są zbyt bekogenne. Ale gdybyście chcieli kupić te ogórki dla smaku i faktycznie je zjeść z przyjemnością, no to w takim razie polecam tego. Kosher Pickle, Zesty Garlic Flavor. Kolego, wygrywasz. Naprawdę jestem ci wdzięczny, bardzo ci dziękuję. Sprawiłeś, że w tych wszystkich nieszczęściach tutaj dookoła znalazłem jakieś światełko w tunelu, jakiś promyk słońca. Wywołałeś uśmiech na mojej twarzy i sprawiłeś, że odzyskałem wiarę w ogórki. Kurwa, jestem ci za to wdzięczny po prostu. Dziękuję, stary. Dobra, to by było na tyle. Jestem naprawdę zadowolony z tego, co tutaj zjadłem. To były naprawdę świetne ogórki. Pomijając w sumie to wszystkie, poza jednym. A i jeszcze zapomniałem powiedzieć, że przepraszam za ostatni filmik, ok? Było kilka osób, które powiedziało, że ten ASMR był całkiem ok i był najlepszym ASMR, który widziały w życiu. Może dlatego, że nie widziały żadnego ASMR w życiu poza tym. Ale dobra, ok, możemy się umówić, że nie będę robił więcej żadnego ASMR, ok? Wygraliście. Ok, nie będę robił tego ASMR, niech wam kurwa będzie. Chciałem spróbować czegoś nowego, ok? Nie wyszło, it's ok. Dzięki, kochani, za oglądanie. Przysyłam wam wszystkim buziaki. Życzę wam miłego dnia, miłej nocy. Przede wszystkim życzę wam też takich dobrych ogórków. Takich pysznych, pięknych, wspaniałych ogórków, które smakują w taki sposób jak te, które są w takim rozmiarze, bo są w idealnym rozmiarze, które tak chrupią, są takie duże, są czyste i mają tyle dobrego soku. Także dziękuję. Także dzięki, kochani. Ciężko mi strasznie.